Słyszymy dzisiaj w Ewangelii o posłaniu. Jezus wysyła swoich uczniów i powierza im taką szczególną misję. Mówi, że mają wyrzucać złe duchy, mają namaszczać chorych, aby dokonywały się uzdrowienia. I my widzimy, że w Kościele są takie posługi. Jest taka posługa egzorcystów. To są specjalni wyznaczeni przez księdza biskupa prezbiterzy, którzy zajmują się właśnie tą posługą wyrzucania złego ducha, bo zły duch istnieje i to nie było tylko w czasach Jezusa Chrystusa, że ktoś był pod mocą złego ducha. Jest też posługa kapłańska udzielania na przykład sakramentu namaszczenia chorych, kiedy udajemy się do osób chorych i udzielamy tego sakramentu, namaszczając olejem, modląc się również, prosząc o obecną, szczególną obecność Pana Boga. Jest posługa też nauczania w Kościele i to mają <laughs> prezbiterzy podczas Eucharystii. Jesteśmy zaproszeni, żeby nauczać. No i w związku z tym, jak słuchamy tak Ewangelii, to można by było powiedzieć, że to posłanie uczniów, które się dokonało, no to zupełnie was nie dotyczy. No bo tak, ani, egzor- ani egzorcystą nie możesz być, bo to jest albo biskup, albo prezbiter, ksiądz. Namaszczenia chorych też nie możesz robić, no bo nie można, bo to jest zarezerwowane dla prezbiterów. No i homilii też ci nie wolno mówić. No nie wolno, no tak Kościół wymyślił, prawda, tylko ksiądz z ambony mówi homilię. Tymczasem ta Ewangelia, która przychodzi, mówi o posłaniu, jest Ewangelią dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich. Na mocy Chrztu Świętego każdy z nas, myślę, że wszyscy jesteśmy tutaj ochrzczeni, na mocy Chrztu Świętego otrzymujemy powołanie kapłańskie, prorockie. <laughs> Teraz jeszcze się zgubiłem. Dobrze, zaraz sobie przypomnę. Napisałem sobie tak. Mamy i królewskie, właśnie, przepraszam, pomyliłem, zapomniałem. Kapłańskie, prorockie i królewskie. Co to znaczy? Że każdy z nas jest powołany do tego, aby być w Kościele kapłanem. Oczywiście jest pewna funkcja służebna.
którą sprawujemy my, prezbiterzy. Ale każdy z nas jest powołany do tego, żeby być kapłanem. Czyli co to jest kapłan? To jest, kto to jest kapłan? To jest ten, który czyni święte czynności, składa Bogu ofiary, zanosi je również do, do Pana Boga, prawda? Czyli kapłanem. Królem, czyli jesteśmy również powołani do tego, aby, aby królować tutaj na ziemi. Pan Bóg nas do tego powołuje. To jest niesamowite. My, my widzimy właśnie, że człowiek jest królem wobec stworzenia. I to jest też pewna misja, którą Pan Bóg nam daje, że, żebyśmy również mogli przynosić tą godność, którą przynosi człowiek na ziemię. I również, abyśmy byli prorokami. Abyśmy byli prorokami. I myślę właśnie, dobrze jest, trzeba zrozumieć tę misję, którą Pan Bóg Tobie daje. Bo jest to pewna misja, bo właśnie misja prorocka, oczywiście yy, mamy na przykład funkcję papieża, no ja też nie chcę robić za papieża, papież jest jeden, jego wszyscy mamy słuchać, są biskupi, prawda? Ich też jesteśmy zaproszeni, aby ich słuchać w Kościele. To jest niesamowicie, jest to wielką łaską. Ale Pan Bóg również przychodzi do ciebie i mówi, że również dla ciebie ma Pan Bóg powołanie i misję. I o tym mówi dzisiejsze pierwsze czytanie. Ono mówi o misji proroka Amosa. W Starym Testamencie prorok, którego Pan Bóg powołał do, do misji właśnie, aby był prorokiem. I nie podobało się ludziom, jak on prorokował, wzywał ich do nawrócenia. Misja prorocka, tak na marginesie, nie jest łatwą misją. <laughs> Wzywać do nawrócenia. On wzywał i oni mówią, wyjdź, ty proroku, idź stąd. A on mówi, jaki tam ze mnie prorok? Ja jestem pasterzem, jestem taki, nacina sykomory, moglibyśmy powiedzieć takim pracownikiem w sadzie. To był, to był człowiek, on nie był z rodu kapłańskiego, yy, mają, będącym kapłanem, posługującym w świątyni, rozumiecie? Prawda? Nie. Chciałoby się powiedzieć, to był zwykły człowiek, którego Pan Bóg właśnie powołuje. I myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy odnaleźli się też w tej misji Kościoła, żebyśmy się chcieli wszyscy poczuć Kościołem, że Pan Bóg nas do tego wzywa i do tego zaprasza. Bo jeżeli nie, to jest takie niebezpieczeństwo, bardzo przepraszam za te słowa, nie chciałbym, broń Boże, nikogo teraz urazić, ale że, że podzielimy to zgromadzenie tutaj na dwie części. Tych, którzy mają odgrywać teatr i tych, którzy oglądają. A tak nie jest. Po pierwsze, to nie jest żaden teatr, prawda? Ale że, że, że to nie jest podzielone na widzów i tych, którzy prowadzą to, to wydarzenie liturgiczne, że wszyscy jesteśmy zaproszeni, aby w nim uczestniczyć. Dlatego ja też na przykład bardzo się cieszyłem, że Słowo Boże zostało przez was odczytane, prawda? Bo każdy ma jakąś funkcję. To nie jest tak, że ksiądz tutaj wychodzi, przepraszam, i robi wszystko. Nie. Jest ten dialog. Zobaczcie też, cała Eucharystia jest, dokonuje się w pewnym dialogu.
Ja wiem, jesteśmy do tego przyzwyczajeni, prawda? Ksiądz mówi, Pan z wami, a wy i z duchem twoim. No to <laughs> nauczyliśmy się tych odpowiedzi, ale, ale to ma być forma dialogu. Czyli, że jesteśmy zaproszeni, aby wszyscy uczestniczyć w tej liturgii. Są różne role. Ja na przykład nie pełnię rolę pana organisty. Pan organista ma swoją rolę do spełnienia, prawda? I pięknie, że ją pełni. Wtedy możemy razem śpiewać, yy, pięknie uczestniczyć w tej liturgii, więc są różne role, ale to nie jest tak właśnie, że ten podział jest na oglądających i coś robiących, że wszyscy jesteśmy zaproszeni właśnie, aby uczestniczyć w życiu Kościoła. I teraz ta misja prorocka, o tym też mówi drugie czytanie, właśnie, że Pan Bóg wybrał nas przed założeniem świata. Właśnie Pan Bóg pomyślał ciebie, Pan Bóg pomyślał ciebie, abyś mógł być w Kościele. To jest wielka łaska. I pragnieniem Pana Boga jest, aby nas wszystkich doprowadzić do zbawienia. Dlatego Pan Bóg nas zaprasza, abyśmy mogli być w Kościele. Ale chciałoby się powiedzieć, to jeszcze nie tylko to. Nie tylko to. Pan Bóg nie tylko zaprasza ciebie, abyś był tutaj w Kościele. Zobaczcie, tak jak uczniowie. To była wielka łaska, że uczniowie mogli być z Jezusem. Prawda? Myślę, że wszyscy jak patrzymy na to, o, dwunastu, chodzili z Panem Jezusem, mogli Go słuchać, widzieli te wszystkie cuda, o, ale wspaniale, prawda? A przychodzi Pan Jezus w pewnym momencie i mówi, odejdźcie ode mnie. Rozumiecie? No bo co znaczy idźcie? Znaczy odejdźcie ode mnie. Zostawcie mnie, jakby chciałoby się powiedzieć. Że to, czego doświadczyliście, nie jest tylko dla was. Nie jest tylko dla was. Macie misję. Posyłam was. Idźcie. Ja chcę dzisiaj też mówić do was. Macie misję. Macie misję. Idźcie. Ta misja jest podwójna. Ona znaczy realizuje się w, na dwa sposoby. Jedną taką naszą misją, bardzo ważną, jest właśnie trwać przy Jezusie. Bo jeżeli sami nie będziemy trwali przy Panu Bogu, to trzeba sobie powiedzieć, że żadnych owoców nie przyniesiemy. Więc jeżeli nie będzie modlitwy w twoim życiu, nie będzie tego życia sakramentalnego, karmienia się Eucharystią, słuchania Słowa Bożego, spowiedzi, kiedy możemy oddawać Panu Bogu nasze grzechy, gdzie On nam przebacza nasze nieprawości, nasze upadki, to wtedy nie będziemy przynosili żadnych owoców. Więc pierwszą misją jest trwać przy Jezusie. To jest pierwsza część misji. Ale ta misja ma jeszcze swoją drugą część. Abyśmy chcieli się też dzielić.
Nikt z nas tu nie jest egzorcystą. Ja też nie, bo to są tylko wyznaczeni przez biskupa yy, kapłani w diecezji, którzy mają misję właśnie wyrzucania złych duchów. Ale chcę ci powiedzieć, że również ty masz tę misję wyrzucania złego ducha. W jaki sposób ona może się dokonywać? Może w twojej rodzinie jest ktoś skłócony. No, nierzadko niestety tak jest, prawda? Że jest ktoś skłócony. Jest jakiś demon niezgody, braku przebaczenia. I teraz twoją misją może być przyjść i powiedzieć właśnie to słowo Boże, zaprosić ich, powiedzieć, posłuchajcie, przebaczcie sobie w imię miłości Pana Boga. Popełnił błąd, przebacz mu. Tobie też Pan Bóg wybacza twoje grzechy. Zechciejmy żyć w zgodzie. Zaprośmy Pana Boga do naszej rodziny. To chciałby się powiedzieć taka misja egzorcysty, czyli wyrzucania złego ducha. Może jakieś małżeństwo przeżywa kryzys. Przecież to normalne. Małżeństwa przeżywają kryzys małżeński. Księża przeżywają kryzysy kapłańskie. No, każdy ma swoje, prawda? Przeżywamy różne momenty, różne kryzysy, różne trudności. I właśnie jeżeli takie małżeństwo przeżywa kryzys i przychodzi zły duch, demon i mówi: no rozejdźcie się, coś się będziesz męczyć z tym chłopem albo z tą kobietą, daj sobie spokój, znajdź sobie innego, inną, z nią będziesz dopiero szczęśliwa, to się dopiero dobierzecie, prawda? Jest potrzeba egzorcyzmować tego demona, który chce niszczyć związek małżeński. I mówić nie. Pan Bóg złączył was. Pan Bóg wam pomoże. Módlcie się, proście o pomoc innych. Może jakaś kobieta jest w stanie błogosławionym i martwi się, ojej, kolejne dziecko, skąd pieniądze, jak to wychować. I jest myśl, pomysł, prawda, żeby dokonać aborcji, czyli zabić dziecko. No jest wtedy potrzeba właśnie egzorcyzmować tego demona. I to nie trzeba takich ludzi prowadzić do egzorcystów. Jest potrzeba, żebyśmy my podarowali im słowo nadziei, słowo miłości, słowo zaufania do Pana Boga. I moi drodzy, to jest nasza misja. Pan Bóg nas do tego powołuje. Ja, ja mam świadomość, że Pan Bóg też powołuje mnie do tego wszystkiego, prawda? Że ja mam szczególną rolę jako prezbiter, ale dzisiaj, teraz chcę mówić do was właśnie, że ta Ewangelia nie jest tylko do księży. Jakby ta Ewangelia była tylko do księży, to byśmy jej nie czytali w niedzielę na Eucharystii, kiedy proklamujemy ją dla, dla całego ludu Bożego. Że ta misja jest cudowna, bo zobaczcie, Pan Bóg mógłby zbawić tę parafię Bez was. Nie wiem, wysyłać tu aniołów. Pa- mógłby Pan Bóg tak robić. I Pan Bóg też tak robi, działa jak chce. Ale Pan Bóg w sposób tajemniczy, i to jest wielka łaska, zaprasza nas, ciebie też, ciebie, abyśmy uczestniczyli w misji zbawienia. To jest niesamowite. Można powiedzieć, bo kim ty jesteś? Ja, ja wam mogę powiedzieć to samo o sobie. Kim ja jestem? Ja jestem biednym, słabym człowiekiem. Ja jestem grzesznikiem. Ja co dwa tygodnie chodzę do spowiedzi. Dlaczego? Bo grzeszę. I potrzebuję, żeby Pan Bóg wybaczał mi moje grzechy. I widzę, że Pan Bóg ma miłosierdzie nade mną. I myślę sobie, Boże, takich słabych, kruchych ludzi powołujesz do tego, żeby, żeby Twoje królestwo było głoszone, a Pan Bóg mówi tak. Bo moc głoszenia mojego królestwa nie zależy od tych ludzi. Rozumiecie? To Pan Bóg przechodzi ponad tym, ponad naszą słabością, ale zaprasza nas Pan Bóg do tego, abyśmy w tym cudzie uczestniczyli. Abyśmy w tym cudzie uczestniczyli. Ja wam powiem też, że właśnie dla mnie takim zdumieniem jest, ja za rok będę miał pięćdziesiąt lat, więc jak ja patrzę na ludzi, którzy się dzisiaj pobierają, mają dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, to to by mogły być moje dzieci, jeżeli chodzi o wiek, prawda? Ja patrzę i mówię sobie, Boże drogi, takie dzieci zakładają rodziny i oni od-, mają dzieci. No i tak jest. Pan przychodzi ten wiek dwadzieścia parę lat, czy nie wiem, ludzie się pobierają i Pan Bóg daje im dzieci. Z niesamowitym zaufaniem. I oni potem wychowują te dzieci najlepiej jak potrafią, tak jak każdy rodzic, prawda? Najlepiej wychowuje <laughs> swoje dzieci tak jak potrafi. I Pan Bóg jest ponad tym wszystkim. Ponad słabością człowieka. Bo jakbyśmy my mieli tak decydować, komu wolno mieć dzieci, ja nie wiem, czy by się w ogóle ktokolwiek mógł urodzić. Bo zawsze byśmy mieli, a ta jeszcze tutaj nie dojrzała, a ten jeszcze mu tego brakuje, a te... Ojej, a Pan Bóg jest ponad tym wszystkim, bo Pan Bóg jest wszechmogący i właśnie prowadzi tę historię pomimo słabości ludzkiej, pomimo naszych słabości, pomimo naszych grzechów. Ja kiedy dzisiaj patrzę na siebie, dwadzieścia parę lat temu wyświęcili mnie na, na, na prezbitera, ja zacząłem odprawiać mszę świętą, spowiadać. A dzisiaj z perspektywy prawie pięćdziesięciu lat myślę sobie, Boże drogi, taki niedojrzały smarkacz poszedł do konfesjonału. No, no tak, miał tyle lat, dwadzieścia sześć lat, no zaczął spowiadać. To tak, tak to jest w życiu. Tak się święci księży, no to tak idą spowiadać. Ludzie się pobierają, mają dwadzieścia parę lat, mają dzieci. No tak to jest w życiu. Jasne, że będą dużo bardziej dojrzałymi, jak będą mieli lat sześćdziesiąt, prawda? No chyba się wszyscy zgodzimy. No ale w wieku sześćdziesięciu lat rzadko kto ma dzieci małe, prawda? No bo to już nie jest ten wiek. Pan Bóg to daje w tak, takim wieku, jak Pan Bóg daje. Więc właśnie miejmy zaufanie do Boga. Właśnie, że ta misja w Kościele jest misją Pana Boga. Odwagi.
Niech Pan Bóg daje nam tę ufność, która nie płynie z nas, ale właśnie z Niego, ale niech daje nam odwagę, żebyśmy chcieli też dzielić się wiarą. W rodzinach, tam gdzie nas Pan Bóg posyła, są wakacje, jesteś na urlopie, mieć odwagę w niedzielę, powiedzieć, o, co jutro cały dzień będziemy na łódce, a my nie cały dzień, bo my idziemy do kościoła w niedzielę, bo my się chcemy modlić, chcemy się spotkać z naszym Panem Bogiem, który nas bardzo kocha, prawda? Żeby mieć odwagę też świadczyć o tym, że Bóg istnieje, że jest miłością i że kocha człowieka. Do tej misji, do której zaprasza nas wszystkich Jezus Chrystus, wzywam was w imię miłości Boga, bo to pokolenie, ta dzielnica potrzebuje uczniów Jezusa Chrystusa, którzy pójdą i będą głosić, że jest Bóg, że jest miłością, że jedynym Zbawicielem jest Jezus Chrystus. I niech tak się stanie. Amen.